Zobaczyć na kawie w ciągu dnia, bo ja mam życie pisarki. <laughs> Oczywiście troszkę się z tego nagrywałam, ale tak, no jakby dzięki temu, co się przydarzyło z Bestiariuszem, byłam w stanie właśnie zawiesić pracę zawodową i skupić się na pisaniu. Było mi to bardzo potrzebne, bo jakby nie to był taki też moment myślenia nad książką, kiedy no wiedziałam, że po prostu nie ruszę dalej, jeżeli będę miała po prostu pisanie po 17, bo tego się nie da tak.
Mhm. Tylko jak się chce żyć z pisania, to się troszkę to zamienia później, ja tak myślę, nie wiem.
Mhm.
Na razie cały czas u mnie wydanie książki jest w sferze marzeń, <laughs> ale tak mi się wydaje, że jak już ktoś żyje z pisania, to jest ta właśnie presja, no bo cały rynek do tego dochodzi, cała otoczka, że musisz się utrzymać, że musisz no też żyć, mieć na rachunki, nie?
Mhm. Mhm.
Ktoś ma jakieś rodziny, więc musi pisać, więc no dobra, no to jak musi pisać, a czasem no po prostu siadasz i nic, nie?
No tak. <laughs> No to jest właśnie w tym najokrutniejsze i to jest, obrazuje jakby ohydę tego systemu, w którym żyjemy.
No właśnie.
Dlatego żyłam tak przez 2 lata i nie więcej, prawda? Bo po prostu musiałam wrócić na etat, żeby się móc utrzymywać i kumulować <laughs> może środki na kolejną książkę, bo tak to wygląda po prostu.
Mhm. Mhm. Ale może teraz wskakując właśnie z jednego świata w drugi, to dopiero jest, słuchaj, przyjemność, bo masz jakby świadomość dwóch światów, a jak no nie wiem, tak sobie, wiesz, dywaguję, nie?
No, to tak. Jest to też na pewno jakoś bezpieczne po prostu, bo nie zależy moje życie <laughs> od nie wiem, sukcesu książki, prawda?
Mhm.
No tak najzwyczajniej w świecie. Jeszcze bardzo przykre jest to, wracając znowu do nagród, że no właśnie, że to głównie nagrody pozwalają pisać kolejną książkę, a przecież to jest tylko dla nielicznych. A piszących jest tak wielu, więc dlaczego nasze właśnie utrzymanie jest zależne od takiej kapryśnej rzeczy?
Mhm.
No więc tutaj jest kwestia po prostu jakichś rozwiązań systemowych, które by było bardziej, no nie wiem, egalitarne i demokratyczne dla wszystkich piszących. I mówię to właśnie z pozycji, kiedy wiedziałam, że to jest trochę jak kula śniegowa, czyli mając nagrodę, mam też większe szanse na stypendium, na rezydencję i tak dalej, więc ci, co mają, to ja dostaję jeszcze więcej.
Mhm.
Więc to no widzę bardzo dużą taką niesprawiedliwość tego i chciałabym, żeby to było jakoś inaczej zorganizowane.
Jak wiele rzeczy. Ja jeszcze chciałam, widzisz, o Nowej Hucie, ale godzinę rozmawiamy, więc będziemy kończyć. To ostatnie pytanie związane też jest z dotykiem, bo to jest też temat.
Hmm?
Ja już nawet mam w zamyśle gościa, bo patrzę na twoje tatuaże i myślę o dotyku igły.
Mhm. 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 Mhm.
Ja nie mam żadnego.
Mhm.
Kiedyś ktoś mi powiedział, że to jest bardzo uzależniające, że jak masz jeden, musisz mieć drugi. Chcę zapytać, czy to potwierdzasz i chcę zapytać właśnie, co dla ciebie jest ważniejsze, historia, czy jednak właśnie, skoro masz ich tak dużo, no łakniesz tego dotyku tej igły?
Mhm. Mhm. No więc bardzo ciekawe, że to pytasz. Ja właśnie napisałam artykuł na ten temat do miesięcznika Znak. I <laughs> więc właśnie teraz w czerwcowym numerze ten artykuł jest, gdzie właśnie mam odpowiedzi na te pytania.
O!
To są odpowiedzi z rzutem oka na populację i jak ja mam. Ja mam tak, że bardzo nie lubię tego uczucia. I dla mnie to nie jest uzależniające pod względem doświadczenia, to znaczy nie, ogólnie też nie, raczej zweryfikowano to, że tutaj nie można mówić o takim uzależnieniu jak od hazardu, od alkoholu, trochę to inaczej wygląda. Ale jakby nakręcanie się na coraz więcej jest faktycznie i dla mnie to jest kwestia raczej zapełniania pustych plam niż uczucia. Dla mnie to, że to boli, jest najgorsze w tym wszystkim. <laughs> I to nie ma tu nic przyjemnego. Dla mnie tak to wygląda. Ale wiem, że są osoby, które mówią zupełnie inaczej, mają inne doświadczenia, bo inną funkcję też tatuaż pełni w ich życiu, w ich postrzeganiu siebie.
Tak, bo to jest temat rzeka.
No.
Ale wiesz, jak teraz to powiedziałaś, że bardziej zapełnianie, to pomyślałam znowu wracając do dotyku i fajnie to zamkniemy, że mamy do dyspozycji, no niektórzy trochę więcej, <laughs> śmieję się, ale te 2 metry kwadratowe ciała i kiedyś czytałam, że tam jest 70 milionów sensorów, które i popatrz, ty ich wszystkich, można powiedzieć, zaraz ich wszystkich dotykasz, nie?
Mhm. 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 <laughs> Tak.
A to ma ogromny wpływ na stymulowanie różnych rzeczy i tak dalej.
No. Tak. Ogólnie to, że skóra jest tak wielkim organem, największym organem w ogóle twojego ciała i właśnie dlatego między innymi dotyk jest no właśnie matką tych zmysłów.
Tak.
Nie możesz nie dotykać, jakby nie ma sytuacji, w której coś nie jest przy twoim ciele, no nie?
Mhm.
Nie ma takiej sytuacji, w nieważkości może najwyżej. Więc on jest cały czas stymulowany. I to, jakie te mechanizmy są w związku właśnie z pobudzaniem pewnych miejsc albo z bólem, dlaczego na przykład mniej boli, kiedy przyłożymy zimne na oparzenie, dlaczego tak w ogóle jest.
Mhm. Tak.
To są przefascynujące rzeczy i właśnie mnie te przefascynujące fakty i badania doprowadziły do pisania tej książki.
A jeśli chcecie dowiedzieć się, co tak naprawdę jest w tej książce, to musicie ją przeczytać. Elżbieta Łapczyńska, Mowa chleba. Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.